Cześć, witam na videotesty.pl. Kilka dni temu mogliście obejrzeć filmik z pierwszymi wrażeniami z Call of Duty Black Ops 2. Natomiast teraz zapraszam na pełną recenzję na naszym portalu. Link w opisie filmu. W tym filmiku zobaczycie już dużo więcej z rozgrywki kampanii single player. Materiałów nagrałem naprawdę dużo, po prawie 3 godziny i niestety większość trzeba było wyciąć, ale myślę, że najciekawsze fragmenty udało mi się wyłapać do tego właśnie gameplaya. Tak więc zobaczymy przeplatającą się rozgrywkę z kilku misji oraz inne warte uwagi aspekty gry. Tym razem pokazywać Wam będę wyłącznie misje rozgrywające się w 2025 roku, gdzie jako David Mason walczymy z terrorystami wraz z partnerami z oddziału. Na początek może kilka słów o fabule. Jako że od premiery minęło już kilka tygodni, myślę, że nie będzie to duży spoiler, jeśli zdradzę ogólny zarys fabuły. Grę zaczynamy w roku 1986, gdzie jako Alex Mason, czyli ojciec Davida, ścigamy niejakiego Raula Menendeza, który jest w tej części gry czarnym charakterem i złem wcielonym. Przy okazji dużą rolę odegra tutaj też nasz partner z oddziału Frank Woods. W jednej misji ratujemy go od pewnej śmierci, na którą skazał go właśnie Menendez. Za to ten ostatni obwinia nas o śmierć własnej siostry i pragnie zemsty. Ogólnie cały wątek z lat 80. kończy się dość spektakularnie i zaskakująco, a tego wam już nie zdradzę, aby nie psuć zabawy. Wiele lat później, jako David Mason, również będący członkiem oddziału specjalnego Marines, tropimy Menendeza, który dąży do przejęcia władzy nad światem lub w najgorszym wypadku do wywołania niezłego zamieszania i doprowadzenia do wojny na skalę światową. Cała linia fabularna jest całkiem sprytnie poprzeplatana misjami z lat 80. oraz przerywnikami filmowymi, w których emerytowany Frank Woods opowiada Davidowi historię sprzed lat. Sprawia to, że cała opowieść jest ciekawa, spójna oraz ma kilka naprawdę zaskakujących momentów. Natomiast jeśli chodzi o misje rozgrywane w roku 2025, to mamy ich jakoby dwa rodzaje. Większość to misje fabularne, gdzie gramy Davidem Masonem, próbując dopaść Menendeza. Natomiast mamy kilka misji, które możemy rozegrać, ale nie musimy. I wtedy sterujemy całym oddziałem Marines, a także robotami zapewniającymi wsparcie ogniowe. Sterowanie drużyną odbywa się podobnie jak w grze Ghost Recon. Możemy kontrolować bezpośrednio pojedynczego żołnierza lub robota, ale także przełączyć się na widok taktyczny z nad pola bitwy i wydawać komendy wielu jednostkom naraz. Wtedy rozgrywka nabiera nieco innego wymiaru.
Poza tym udało mi się pograć trochę w tryb multiplayer i powiem wam, że grało się miło, szczególnie w trybie deathmatch, gdyż lubię rozgrywkę w małych grupach, a nie ganianie się po ogromnych mapach. Drugim trybem multi jest Zombies, gdzie w kooperacji z innymi graczami stajemy naprzeciwko hord nieumarłych i próbujemy przeżyć. Bardzo fajny tryb rozgrywki. Poza tym w samej grze mamy kilkadziesiąt broni do odblokowania. Podzielone są one na kilka sekcji, jak pistolety maszynowe, karabiny szturmowe, strzelby, lekkie karabiny maszynowe oraz wyrzutnie i bronie specjalne. Wybór jest naprawdę przeogromny i przed każdą kolejną misją sami możemy skonfigurować, której broni podstawowej i zapasowej chcemy używać, a także jakie zastosujemy do nich dodatki. Aby nadać grze nieco realizmu, możemy mieć przy sobie tylko dwie sztuki broni jednocześnie. Oczywiście, jeśli zabraknie nam amunicji, nie ma żadnego problemu, aby podnieść broń po unieszkodliwionych wrogach. Na dodatek mamy do dyspozycji inne pukawki w latach 80., a zupełnie nowe futurystyczne konstrukcje, kiedy gramy Davidem w roku 2025. Niektóre karabiny przyszłości zaopatrzone są w świetne celowniki, które pozwalają nam namierzyć wrogów nawet będących za przeszkodami, co oczywiście pozwala na szybką i skuteczną eliminację ich. Sam system strzelania również jest bardzo dobry. Czujemy zdecydowanie różnicę pomiędzy poszczególnymi broniami, co jest dla mnie bardzo ważne. Przy potężniejszych karabinach i strzelbach da się odczuć ich moc, kiedy pociski z nich wypluwane bezlitośnie rozszarpują naszych adwersarzy. Całą grę przeszedłem używając testowanej wtedy myszki Aivia Krypton firmy Gigabyte wraz z podkładką dedykowaną do tej myszy. Recenzję oczywiście znajdziecie na naszym portalu i muszę powiedzieć, że do tej gry mysz sprawdziła się idealnie. Najbardziej komfortowo grało się przy wartości 3000 dpi. Celować mogłem szybko i dokładnie. No cóż, nie da się ukryć, że dla bardziej wymagających graczy dobra mysz to podstawa. Jeszcze parę słów na temat pojazdów, którymi możemy poruszać się w grze. W kilku miejscach możemy sterować opancerzonym transporterem i naszym celem w tych momentach gry jest generalnie szybkie dotarcie w jednym kawałku na drugi koniec mapy. Tak więc jazda jest dynamiczna, po drodze zderzamy się z wieloma wrogami, pokonujemy przeszkody, rozwalamy mnóstwo rzeczy, ogólnie całkiem niezły etap. W jednej z misji rozgrywanych w latach 80. możemy poruszać się na koniu. Sterowanie tym zwierzęciem jednak nie przypadło mi do gustu i w tej misji lepiej strzelało się do helikopterów bojowych z wyrzutni rakiet niż przemierzało teren konno.
Wspomniałem, że możemy także przejmować kontrolę nad robotami bojowymi. Są to wielkie, powolne i ciężkie czworonożne mechy. Przy okazji dysponują pokaźną siłą ognia. Potrafią zarzucić wrogów gradem pocisków z wielolufowego działka obrotowego Gatlinga lub wystrzeliwać granaty odłamkowe. Z tych pomocników możemy skorzystać kilkukrotnie w ciągu gry. Poza tym dane nam będzie posterować dronem, czyli latającą jednostką wsparcia uzbrojoną w rakiety. Oraz na samym końcu gry zasiądziemy za sterami myśliwca F-22 Raptor i polatamy nad Los Angeles, starając się obronić miasto przed zagrożeniami z powietrza. Tak więc poza samym pieszym przemierzaniem pola bitwy możemy poruszać się różnymi pojazdami. Jedne etapy są lepiej zrealizowane, inne gorzej. Mimo wszystko fajnie, że są też takie przerywniki, gdzie możemy użyć pojazdów. Chciałbym poruszyć też dość kontrowersyjny temat oprawy graficznej Black Opsa 2. W poprzednim filmiku powiedziałem, że grafika jest na dobrym poziomie i moim zdaniem faktycznie tak jest, pomimo że część z Was się z tym nie zgodziła. Jednak musicie wiedzieć, że celem autorów gry była jak najlepsza optymalizacja i to, żeby gra chodziła płynnie nawet na słabszych komputerach. Dlatego też pozostali oni przy starym silniku graficznym wykorzystywanym już od kilku lat. Między innymi na tym silniku stworzono pierwszego Black Opsa i Call of Duty World at War. Jednak nad ulepszeniem silnika pracowała osobna grupa programistów i ulepszyli go oni dość znacznie, a wręcz wycisnęli z niego ostatnie soki, dodając tekstury o wysokiej rozdzielczości, specjalne efekty graficzne oraz przede wszystkim obsługę DirectX 11. Tak więc jakość grafiki przegrywa z Frostbite 2.0 wykorzystanym chociażby w Battlefieldzie 3 oraz Medal of Honor Warfighter lub z CryEngine 3 znanym z drugiego Crysisa, jednak nie mogę powiedzieć, że grafika jest kiepska. Przy maksymalnych ustawieniach gra wygląda naprawdę nieźle, a jeśli chodzi o prędkość działania, to również nie jest najgorzej. U mnie wyglądało to tak, że z teksturami i efektami na maksa oraz w rozdzielczości Full HD bez problemu osiągałem 25 do 35 klatek na sekundę. Dało się grać całkiem komfortowo, jednak przy większej ilości akcji na ekranie zdarzały się przycięcia. Natomiast po lekkim zmniejszeniu ustawień szczegółowości grafiki, lecz zachowując rozdzielczość Full HD, ilość klatek wyniosła już komfortowe 40 do 45 na sekundę i nawet podczas atakowania dużych grup nieprzyjaciół i eksplodującym otoczeniu nie było spowolnień. Za to należy się duży plus.
Dodam tylko, że sprzęt, na którym testowałem Black Opsa 2, nie jest demonem prędkości. Mam dwurdzeniowy procesor i3 2100, 4 GB RAMu i kartę graficzną GTS 450 w wersji OC. Być może jeśli studio zdecyduje się na trzeciego Black Opsa, zainwestuje już w nowy silnik. Warto też wspomnieć parę słów o oprawie dźwiękowej. Wszystkie odgłosy pola bitwy, czyli takie jak wystrzały, przeładowywanie broni, efekty specjalne, wybuchy, wszystko jest na bardzo dobrym poziomie. A całą rozgrywkę umila nam szybka, dynamiczna muzyka. No i pora, moi drodzy, na podsumowanie. Ogólnie w prasie gamingowej, jak i na portalach zajmujących się typowo wyłącznie grami, Black Ops 2 został oceniony dobrze. Nieco słabiej co prawda niż pierwsza część gry, jednak mimo wszystko przyzwoicie. Za to został dużo lepiej oceniony niż niedawno wydany Medal of Honor Warfighter, który może poszczycić się m.in. zaawansowanym silnikiem graficznym z Battlefielda 3 i większymi wymaganiami sprzętowymi. Jednak kampania singlowa Black Opsa 2 bije medala na głowę grywalnością i fabułą. Jako że miałem przyjemność recenzować obie te gry w ostatnim czasie, muszę przyznać, że gra w Black Opsa 2 była przyjemniejsza i sama gra zapadnie na dłuższy czas w moją pamięć. Autorzy gry wykonali kawał dobrej roboty. Gra jest generalnie bardzo dobrze dopracowana, poza kilkoma malutkimi błędami, które generalnie nie wpływają na jakość rozgrywki. Sama kampania singlowa zrobiona także porządnie, trwa około 7 godzin, tak więc całkiem długo jak na dzisiejsze standardy, no i przede wszystkim jest dość wciągająca. Przypomnę, iż gra ukazała się w wersji na PC, Xbox 360, PlayStation 3 oraz Wii U. I to na tyle. Pozdrawiam Was, cześć!